O, już jesteśmy u Mariana u góry w gołębniku. Tutaj jest kolega. Tutaj po boku widzę, co my tu mamy. Płatki owsiane. Górskie ekstra.
A to to dodaję, dodaję tam do takich, tak, tak.
Sporo. Teraz podajesz codziennie?
Codziennie, co drugi dzień takie płatki owsiane już ładnie się spierzyły te gołębie, już dostały tą karmę pierzeniówką, teraz taką trochę, trochę już lżejszą, taki więcej drobnych, e, drobnych e, rzeczy dodaję, nie, do karmy.
Aha. Czyli dogadzasz im w postaci płatków, to mają wybór.
Płatków, tak, tak, no.
Aha. A tutaj mówiłeś nam, że masz nowe cele, tak?
No. No, tu a nowe cele zrobiłem takie.
To już przejdźmy. O, tu widzimy. Spokój w gołębniku. Tu, że tak powiem, są twoje asy.
No, tu będą, to są typowo wszystko do lotu gołębie, nie?
Rozpłodowe. Tak, widzimy. W pięknej formie.
No nie widać nic tam, jak jakichś ubocznych rzeczy nie widać.
Tak, widzimy gołębie pełne wigoru. Chyba przy... posprzątałeś przed naszym przyjazdem, widzę.
Ja to z chęcią robię dwa razy dziennie sprzątam, bo naprawdę teraz to jest dla mnie trzy minutki jest sprzątnięte, bo po prostu, po prostu teraz w celach nie sprzątam, bo jest to po prostu tutaj, tutaj raz to
A, widzimy, tak. Znaczne ułatwienie.
ułatwienie, ja to po prostu raz na, na tydzień dopiero sprzątam, zawsze w sobotę, ale wczoraj nie było czasu, bo wystawa, dzisiaj wystawa, ale jutro to się sprzątnę, nie?
No ale nie, nie mów, ładnie wysprzątane. Zresztą tradycyjnie, jak słychać, gołębie u kolegi Mariana słuchają radia, ale tak całą dobę, czy jak?
Cały czas, na bieżąco.
No proszę, dlatego one są takie oswojone. Ja tutaj jestem rzadkim gościem, ale jak widać gołębie są spokojne i przyzwyczajone do... nie tylko do muzyki, o tak powiem.
No, dla gości też są spokojne. No, tu są samczyki, pokażę jeszcze sa, te nasze panny, samiczki.
Mhm, tak, prowadź. Samce tutaj, samice kawałek dalej. Słyszymy radio, widać i słychać. O, może wejść Marian pierwszy, a ja, aha, o tak. Tutaj mamy samicę.
No, uciekają do bojlery.
O, pokażmy zbliżenie. Tutaj którą chciałbyś szerzej omówić? No teraz akurat nam uciekły, ale
No ja mogę tam pójdę w drugą stronę, to one wejdą.
tu widzimy tak samo. Kolega przed naszym przyjazdem
No,
posprzątał. Zresztą znając Mariana, on zawsze dba o czystość i lubi spędzać czas w gołębniku. O, widzimy już teraz chodzą. Samice. Też zdrowe.
Jak widać. Jest już kolega Marian. Tutaj...
No, no, tu jest przykładowo, to już poznaję z daleka, e, zajął też e, standard, młody w standardzie.
Mhm.
E, to jest ładna samiczka, duża, duża samiczka.
Tak, faktycznie. Pokażmy ją bliżej. Skrzydełko. Pomalutku. O.
No, drugie miejsce zajęła e, i nawet w, re, w regionie, bo w regionie była dzisiaj też, znaczy wczoraj oceniali gołębie, e, znaczy tak, w piątek oceniali, wczoraj było otwarcie wystawy, no to tam i z, z regionu, z regionu y, y, były gołębie, no ona zajęła drugie miejsce.
Mhm.
No jeszcze tu jest, dobrze,
Może ściszymy jeszcze trochę radio, bo słabo słychać. A powiedz, Marian, już podjąłeś decyzję, z, jaką, z jakim samcem sparujesz tą samicę?
e, no jeszcze nie, no to jeszcze coś tam się, ona jest taka trochę większa, no coś tam na pewno znajdziemy.
Aha, jeszcze chwilę czasu mamy.
No to jeszcze jest samiczka, a to są wszystkie samiczki do lotu, nie ma ich tu za dużo. Gołębnik nie jest przepełniony, wejdzie gdzieś trzydzieści trzy, trzydzieści cztery samiczki. Po prostu może jeszcze coś tu z tego odpadnie, może coś zginie, może jakiś tam oby żaden tam drapieżnik nie wziął, ale różnie to bywa w naszym sporcie.
Mhm. Dokładnie.
No, także tu jeszcze jedna samiczka jest, to już nie będę jej łapał, bo tam swoje przesiedziała w tej klatce na wystawie.
Oczywiście.
Jest na w reprezentacji, będzie nasz okręg reprezentować gdański w Kielcach. No także, no fajnie, cieszy to wszystko. Jak na razie, jak widać, gołębiom nic nie brakuje. Teraz planuję właśnie, właśnie tak planuję po wystawie, bo trochę widzę, że mróz puścił.
Mhm.
Będę szczepił gołębie. Szczepił gołębie. Chyba w tym roku będę szczepił salmowirem. Nie, nie myko, tylko samym salmowirem. To są na te dwie choroby, jak koledzy wiedzą. Ten kręciek i salmonella. No i później będę chciał na ospę, ale co się dowiaduję u lekarzy, że brak tej szczepionki na ospę, nie?
No chwilowo, ale już niedługo podobno.
E, chwilowo, także tutaj kolega podpowiada, że chwilowo, no to fajnie, no to fajnie, to, to bym jeszcze tam za, Tydzień czy dwa zaszczepił na ospę.
Mhm.
Nie będę w tym roku trochę wcześniej szczepił, e, dlatego że nie będę czekał, może będą mrozy. A w ubiegłym roku szczepiłem po wystawie w Sosnowcu, dlatego że miałem cztery czy pięć gołębi do, na wystawę. Nie chciałem szczepić przed wystawą, bo to różne są tam jakieś powikłania, czasami coś tam nie tego.
Mhm.
No ale w tym roku zaszczepię, bo
Jeszcze w grudniu, rozumiem.
jeszcze w grudniu przed świętami, także zakończymy ten rok. No i dałem, zrobiłem też badania, cztery gołębi. Właśnie lekarz mi zrobił na, na takie różne bakterie, bakterie kał. Kał badałem, to jest wszystko w porządku, nie ma kokcydiozy, nie ma robaków. Co już jedno jest załatwione, nie muszę tam ich faszerować żadnymi tabletkami, czy tam na, na robaki niepotrzebnie, nie będę te...
Rozumiem, czyli odpowiedzialnie stosujesz kurację, najpierw oczywiście badając gołębie.
I tak, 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 ja tego...
Czego również kolegom życzysz i polecasz.
Ja to polecam, bo po prostu jak, jak najmniej odejść od tej chemii, nie? Jak najwięcej naturalnie, no czasami trzeba podać tam, nie, nie, no, nie wierzę w to, że, że tam jedni mówią, że nie podają w ogóle tam absolutnie nic. Nie wierzę w to, po prostu to jest takie zakłamanie. Czasami, czasami trzeba podać, ale jak najmniej, no tak, tak, takie jest, takie jest moje zdanie i w tym roku właśnie chcę do minimum zejść właśnie do, do, do żeby od tych chemii, od tych antybiotyków odejść, nie, żeby nie, nie dawać, bo to zawsze to i na wątrobę, i na wszystko tego.
Dokładnie.
Naturalnie ja właśnie lecę na, z firmy Centrum Zdrowego Gołębia, po prostu.
A to znamy, tak jak mówiłeś. A właśnie coś, coś chciałbyś nowego zasygnalizować?
Ja mam przetestowane na, na grzyba, bo ja dawałem na grzyba. To jest,
Aha, czyli jakiś środek polecasz,
tak, to jest nowy środek, to jest taki Candy Vet, też Centrum Zdrowego Gołębia. To, to jest przetestowane, właśnie ja to robiłem przed badaniem jeszcze, nie?
który testowałeś wcześniej, tak? Mhm.
I to na roba...
W minionym sezonie, tak? Stosowałeś, testując, sprawdzając skuteczność tego środka.
Po sezonie, po sezonie, teraz.
Po sezonie.
A i później na robaki nie dawałem nic po prostu i oddałem kał do badania, do lekarza i po prostu żadnych, żadnych po prostu nie, nie wybadał.
Rozumiem. Mhm.
No teraz właściwie na wynik czekam, ale jak powiedziałem, że na kokcydiozę ani tych nie było.
Czekasz na wynik, tak? Rozumiem, bakteriologiczny.
Ale to jest środek, widać, że bardzo dobry, który wchodzi na rynek, ale ja już go e, dawałem, e, tak, mam go już i jestem szczęśliwy, że go mam, bo jest dobry.
Sprawdziłeś. Rozumiem.
No i jeszcze taka jest też nowość, kupiłem e, właśnie teraz witamina B kompleks, nie?
A czyli to tego jeszcze nie stosowałeś, tak?
Tego nie stosowałem, to tego nie stosowałem.
Pokażmy kolegom bliżej. Aha. Rozumiem. Czyli, czyli to jest nowość i chcesz to po prostu sprawdzić, czy to się u ciebie przyda.
Tak, tak, tak. No mi się wydaje, że na pewno te witaminy, bo tam stosowałem inne firmy kiedyś, tą witaminę na pewno koledzy znają, B-kompleks, ale to tu jest nowsze i wierzę w tą firmę holenderską Gental, bo bo już od dłuższego czasu na tych preparatach lecę, tak?
Mhm. Rozumiem.
Dlatego wierzę w tą firmę i, i na razie nie będę ostry.
Czyli to kolego Marianie, czy, czy możemy za jakiś czas, za nie wiem, dwa, trzy miesiące cię odwiedzić i, i powiesz nam, czy ten preparat się tobie sprawdził, czy się podoba?
Jak najbardziej, zapraszam. Ja zapraszam tak może jak już gołębie będą poparowane, położą jajka, to już tak na spokojnie, nie, żeby to nie...
O, cieszymy. Dobrze.
E, zapraszam w marcu, e, bo w tym roku będę też parował tak jak zawsze w lutym, może tam tydzień później też od pogody. Zawsze parowałem na, jak to się mówi, na walentynki, czternasty, piętnasty luty, a w tym roku może tydzień, żeby po prostu przedłużyć im jeszcze, żeby, bo tak mam już trzy tygodnie przed sezonem lotowym, już mam, jak to się mówi, wszystko przygotowane do lotu, już na wdowieństwo jest, bo rozsadzone są samice, samce, ale to po prostu nie wiem, może jeszcze nawet jeszcze inaczej zrobię, może jeszcze później, także pierwsze loty będą, będą wracać do mutka, ale zobaczcie jeszcze, no co trzeba przemyśleć, także i to jest dobre, to jest dobre, ale stara metoda, tak jak ja lecę, sprawdzona i mi to wychodziło, no może nie, <laughs> nie będę nic zmieniać, nie?
Hmm. No tak, jeśli coś wychodzi, to po co zmieniać?
No, ulepszać.
A znając y, kolegę Mariana, jest skromnym człowiekiem i, i zawsze najpierw trzy razy się zastanowi i dopiero sprawdzone rozwiązania wprowadza do swojego gołębnika i do swojej hodowli. Dobrze, w takim razie bardzo dziękujemy za spotkanie, za omówienie kilku istotnych spraw. Życzymy sukcesów i widzimy się pewnie w najbliższych, na najbliższych imprezach targowych.
O, no jak się tam wszystko zdrowie dopisze, e, zdrowie dopisze, to na pewno, e, na pewno w Kiel...
Będzie można tam Ciebie spotkać, czyli na, na pewno w Kielcach, bo się wybierasz, tak?
E, do Sosnowca raczej nie, do Sosnowca jeździłem co roku e, ostatnio, a, a, a w tym roku nie, bo to nie jest ogólno, ogólnopolska.
No tak, w tym roku wyjątkowo w Kielcach, ogólnopolska i...
Ogólnopolska jest, e, no znaczy wyjątkowo chyba cały czas teraz będzie chyba w Kielcach, nie wiadomo.
A dokładnie nie wiadomo, także zobaczymy, co, co przyszłość przyniesie.
Nie wiadomo. No zawsze w Kielcach e, coś tam można dużo rzeczy zobaczyć, nie?
Tak jest. Także dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dobry lot.
Dziękuję bardzo.